Sezon grzewczy intensyfikuje i kieruje nasze myśli w stronę większej troski o dbałość o czyste powietrze. Gościem studia DTS jest pan Wacław Lupa, właściciel firmy Lumors z Kurowa, która specjalizuje się w ekologicznym ogrzewaniu i o tym dziś porozmawiamy. Witam pana bardzo serdecznie.
Witam Państwa, witam Panią.
Zacznijmy może od historii firmy. Jak to się stało, że firma, która może pochwalić się 30-letnim doświadczeniem w branży chłodniczej, teraz też specjalizuje się w ogrzewaniu? No tutaj branża chłodnicza, tutaj ogrzewanie, zdaje się, że to takie dwa przeciwległe bieguny, ale może do nich wcale nie jest tak daleko.
No w zasadzie to jest bardzo, bardzo zbliżony środowiskowo element, w którym jak popatrzymy się na lodówkę, to widzimy w niej, że w jednej stronie jest ciepła, z drugiej strony jest zimna. Także zawsze chłodnictwo było tą częścią, którą ciepłym odpadem było ciepło. Rozpoczęliśmy badania na temat odzysku tego ciepła, który jest ciepłem odpadowym. We wczesnych stadiach były robione tak zwane skraplacze wodne do urządzeń klimatyzacyjnych, w których odzyskiwaliśmy ciepło, ogrzewając baseny lub inne tego typu obiekty, urządzenia czy obiekty. I w tym czasie właśnie widać jasno i wyraźnie, jak te dwa niby skrajne bieguny ciepło i zimno są ze sobą powiązane. Od dawien dawna pompy ciepła były wykorzystywane w produkcji technologicznych różnych procesów, w pralniach, w masarniach, przechowywalniach, chłodnictwie. No, mamy piękne odzyski ciepła zrobione w Konspolu naszym, które są już w tysiącach watów. Także tutaj jednak to wszystko jest bliskie.
No właśnie, przez ostatnie lata byliśmy tak szturmowani informacjami o szkodliwości palenia węglem, o tym, że zanieczyszcza środowisko i że najlepszym sposobem jest walki ze smogiem, tak, jest ogrzewanie gazowe. Państwo też dotowało i dotuje wymianę kotłów węglowych na gazowe, a pan twierdzi, że jest lepszy sposób na walkę o czyste powietrze właśnie pompy ciepła.
No tak, no ja miałem przyjemność życia akurat, nasze pokolenie, całe moje pokolenie miało przyjemność życia w chyba jednym z najbardziej toksycznych środowisk, jakie mogły być, począwszy od DDT, kiedy w młodych latach, w latach 60. zostało sprowadzone do ochrony przed stonką. Były to ośrodek, który był pylony i no niestety niesamowicie toksyczny dla człowieka poprzez azbesty Poprzez palenie węglem. No, jak było to palenie węglem, to jeszcze nie jest takie tragiczne, ale weszły później plastiki, czyli spalanie plastików. Były samochody dwusuwowe, czterosuwowe, bez żadnych środków ochrony podczas spalania, bez katalizatorów. Nasze środowisko było bardzo zatrute. Dlatego domniemam, że średnia ludzi żyjących w tej chwili w naszym pokoleniu na pewno spadnie. Chcemy ograniczyć, zwłaszcza w takich środowiskach jak kotliny górskie, gdzie masy powietrza stoją i gdzie jest w większości opalane węglem i drzewem, no, tworzy się smog, który nie jest wywiewany. My na Sądecczyźnie mamy tragiczne, tragiczne powietrze. Rząd powinien dotować takie rzeczy i takie programy tworzyć, ażeby nie przechodzić przez etap przejściowy, jakim jest moim zdaniem z opału takiego typowego spalania kopalin, spalanie w piecach gazowych. Owszem, piece gazowe są już naprawdę ekologiczne, fajne. Emitują dużo mniej zanieczyszczeń, ale jednak emitują. Emitują tlenki azotu, emitują tlenki siarki, pierwiastki ciężkie. Natomiast pompa ciepła jest czymś zupełnie czystym. Nie ma nic. Ona nie emituje nic, co nie jest w powietrzu. Ona przepuszcza tylko i wyłącznie powietrze przez siebie. Czyli jest super czystym źródłem ogrzewania wody, domu, wszystkiego. Także tutaj tak.
A czy są dotacje, które pozwalają otrzymać no właśnie fundusze na wymianę takich kotłów, czy węglowych, czy innych szkodliwych na właśnie ogrzewanie pompą ciepła?
Tak. Są, no przede wszystkim są to regionalne środki, które są uruchamiane przez poszczególnych wojewodów, jak i ogólnopolskie. Są programy tak zwane Czyste Powietrze, gdzie wpisujemy tylko, jakie urządzenia montujemy, wymieniamy z pieca na przykład węglowego na naszą pompę ciepła. No, dotacje z tego, co ja widzę, no, nawet osiągają 90% wartości. Ja mam taki pomysł do władz Polski, że chcą budować piękne lotnisko, centralne lotnisko, na którym nie wiadomo, czy będą w ogóle lądować samoloty. I chcą zużyć na to 230 do 350 miliardów złotych. Jeżeli państwo dodatkowo by dołożyło nam po 10 tysięcy złotych na wymianę jednego pieca To wystarczyłoby nam te 3,5 miliarda, czyli naprawdę dużo, dużo mniej niż na jakieś, no nie wiem, lotnisko, które nie wiadomo, czy przyniesie korzyść finansową, czy nie. Lotniska w Berlinie, w Niemczech, blisko, gdzie stoją puste, w tej chwili samoloty nie latają. I myślę, że warto było skierować te pieniądze właśnie w tym kierunku, dla ludzi. A jakie mamy z tego korzyści dodatkowe? Zdrowe środowisko, mniej toksyczne powietrze. Nasze dzieci oddychają zdrowym powietrzem, po prostu mają zdrowe środowisko.
A często nasze myślenie idzie w kierunku, czy mnie się to opłaci, czy ja wtedy będę płacił mniej za ogrzewanie swojego domu.
W budynku o powierzchni około 120 metrów ogrzewanie wody dla 4 osób i ogrzewanie jak gdyby domu całego do temperatury około 22-23 stopnie, czyli stosunkowo taką fajną, komfortu. Nie wydaje mi się, że według naszych obliczeń przy nowo wbudowanych budynkach będzie większe niż 10 zł. Przy mrozach może dojść do 12-15 zł. Montujcie pompy ciepła, bo to naprawdę się opłaca. Naprawdę się opłaca i to jest jeszcze jedna jest rzecz bardzo istotna, oprócz pieniędzy. Bardzo często w telewizji jest, w prasie, radio, telewizji, w środkach masowego przekazu w ogóle przekazywane informacje odnośnie wybuchów, odnośnie zatruć czadem. Dziesiątki ludzi ginie przez to. Przez to, że mamy gaz, przez to, że jest zła wentylacja, przez to, że zatykamy szyby wentylacyjne w łazienkach po to, żeby było cieplej. Wybuchają budynki, wybuchają, giną ludzie. Przy pompach ciepła tego nie ma.
Proszę powiedzieć w takim razie, czy teraz każdy bez problemów może zamienić piec gazowy czy węglowy na pompę ciepła? Z czym ta instalacja w ogóle się wiąże?
Każdy budynek wyposażony w jakiekolwiek źródło energii ogrzewania może być wymieniony na pompę ciepła. Każde jedno. Pompa ciepła w tej chwili jest urządzeniem tak,
A może ona funkcjonować niezależnie?
to znaczy równolegle?
To znaczy tak równolegle.
Tak, oczywiście, oczywiście. Możemy używać to jako drugie źródło ciepła albo jako jedyne źródło ciepła. Dawniej pompa ciepła była określana, że pracuje najlepiej do temperatury minus 7 stopni na zewnątrz. W tej chwili pompy ciepła pracują z różnymi współczynnikami do temperatury minus 25 stopni na zewnątrz, zatrzymując oczywiście potencjał budynku i potencjał cieplny budynku.
Ja się domyślam, że jest wiele rodzajów tych pomp ciepła, to teraz jakby Pan mógł powiedzieć też, która, gdzie znajdzie jakie zastosowanie.
Właśnie, bo zadała Pani mi pytanie, czy możemy wymieniać. Tak, możemy wymienić każdą rzecz. Te procesy technologiczne stworzyły pompy, które mogą pracować do temperatury 75 i 80 stopni, dając tak wysoką temperaturę wody do ogrzewania. Czyli jeżeli my mamy, powiedzmy sobie, ogrzewanie w domu z grzejnikami, to możemy podawać 50, 60 i nawet 70 stopni na grzejniki, czyli tak samo jak jest obliczane grzejniki do pieców węglowych. Jakie są pompy? Pompy mamy szereg rodzajów. Są pompy gruntowe, to znaczy, że musimy wykopać po prostu odpowiednio głęboką dziurę, dokopać się, tak jak na Sądeczyźnie, tutaj zwłaszcza w dzielnicy Helena jest wspaniałą rzeczą, bo na głębokości tam chyba 4 czy 5 metrów mamy pod dostatkiem podziemnych wód Dunajca, które mają swoją temperaturę zimą i latem i wystarczy tylko pobierać, schładzać parownik i wypuszczać z drugiej strony, czyli ono oddaje, odbieramy to ciepło z tej wody i transformujemy przez sprężanie w pompie ciepła do pomieszczenia. Także to są wodne pompy, woda-woda tak zwane. Ewentualnie w innych środowiskach, no w Zakopanem zakładaliśmy taką pompę ciepła Daikina, firmy Daikin, gdzie wierciliśmy otwory niedaleko Szymoszkowej, czyli na samej górze, o głębokości 140 metrów, gdzie wpuszczaliśmy sondy i wykorzystywaliśmy ciepła tych źródeł. Natomiast drugi gatunek to jest pompa woda-powietrze, czyli to, co możemy najtaniej, najmniejszym kosztem postawić i to, co wygląda jak taki troszkę większy klimatyzator, stoi na polu, a w środku grzeje wodę. Jest przetwornik. W środku wygląda to tak jak gabarytowo jak gazowy piec centralnego ogrzewania, w którym przemiana jest czynnika chłodniczego. Oczywiście nie musimy, ktoś powie, że no dobrze, no ale woda i tak może zamarznąć, może w zimie nie być prądu i tak dalej. Nie. W systemach typu split, które my preferujemy na naszym regionie i w naszym klimacie, to jest pompa, która ma czynnik chłodniczy R32, czyli najnowocześniejszy system, najbardziej efektywny czynnik do wykorzystania w pompach ciepła i nie zamarza on. Natomiast woda jest zawsze w środku. To jest tak zwana pompa ciepła typu split, woda-powietrze. Ale są teraz nowe pompy, w którym pompa ciepła jest jednostka zewnętrzna i wewnętrzna jest na zewnątrz, a doprowadza i tam następuje wymiana, czyli to jest urządzenie kompaktowe, natomiast woda przepływa przez rury i wpływa do kotłowni. No, w takiej sytuacji, jeżeli nie zastosujemy dodatkowych wymienników, dodatkowych pomp, które podrażają całą inwestycję, jak i również zubożują jego efektywność energetyczną, No, poza takimi problemami jest problem, jeżeli nie będzie prądu i no niestety na zewnątrz spadnie temperatura do minus 20 czy minus 15 stopni, jak długo wytrzyma ta woda, która jest na zewnątrz. Niestety. Są stosowane specjalne zawory, które w chwili granulacji wody lub medium, jakie jest, one automatycznie się otwierają i wypuszczają całą wodę.
Czyli tutaj przy wyborze trzeba uważać. To jeśli o takich aspektach niekoniecznie pozytywnych mówimy, to co z hałasem?
Bardzo trzeba uważać.
Bo jednak te pompy chyba ten hałas generują.
No, tak, na pewno generują. Nasze pompy ciepła generują około 50 do 60, 65 decybeli, czyli nie jest to hałas jakiś tam specjalnie duży, to jest hałas typowego, nie będziemy przeszkadzać, na pewno nie będziemy przeszkadzać, ze względu na to, że no to jest hałas, tak jak jest klimatyzator, duży klimatyzator 7-8 kW, sprężarki w ogóle nie słychać, a słychać jedynie szum przebiegającego powietrza przez lamelki.
Sąsiadom nie będziemy przeszkadzać.
Nie słychać wentylatora, nie słychać żadnego urządzenia technicznego, które jest w środku, tylko słychać szum powietrza.
To mam taką propozycję na zakończenie, bo wiele mówiliśmy o tych zaletach i też wadach pomp ciepła, ale jakby Pan mógł podsumować tak w punktach tę wyższość Pana zdaniem pompy ciepła nad innymi systemami ogrzewania.
Zacznijmy od samego początku. No, budujemy dom, musimy starać się o zezwolenia, zezwolenia gazownicze. Musimy mieć projekt instalacji gazowej, musimy mieć przyłącze gazowe, musimy mieć kominiarza, musimy odbiory. Zwróćmy uwagę, że inwestycja w same papierologie, jak to się mówi, jest bardzo duża. Natomiast przy pompie ciepła nie potrzeba nic. Nie musimy mieć komina, nie musimy mieć projektu gazowego oczywiście, nie musimy mieć odbiorów gazowniczych. Pompę ciepła ja mogę zamontować w kuchni. Dosłownie położyć w kuchni i będzie to wyglądało jak lodówka. Mało tego, będzie miało jeszcze zbiornik 180 litrów, który podgrzewa wodę. Tak to wygląda, tak technologicznie to wygląda. Czyli przede wszystkim oszczędności, bo pozory wydania pieniędzy na pompę samą, jako ona jest, oczywiście on jest większy niż piecyk gazowego. Oczywiście, że to jest troszkę więcej, może 20, może 30%, jeżeli mówimy o nowoczesnych już piecach. Jeżeli będziemy szli z falą postępu ekologicznego i zamontujemy panele fotowoltaiczne, również na nich dostaniemy dotację. A widząc trendy, jakie się pokazują w energetyce energii elektrycznej, gdzie akurat monitorujemy, jakie są napięcia w poszczególnych dniach tygodnia w sieci, to jasno i wyraźnie widzimy wtedy, kiedy nie ma odbioru przez przemysł, czyli kiedy jest weekend, kiedy jest niedziela, kiedy zwłaszcza świeci słońce, napięcia skaczą nam do 250 paru volt, czyli mamy tak bardzo duży nadmiar energii. Bardzo duży nadmiar energii. Jeżeli procesy pójdą w tym kierunku, ażeby montować jak najwięcej źródeł odzyskującą energię, czystą energię, to cena tej energii będzie spadała. Niestety odwrotnie do wszystkich kopalin, które my używamy. Czy Tauron, czy inne, nie wiem, no, opieramy się teraz na Tauronie, wprowadził bardzo fajną taryfę G13, gdzie od godziny bodajże 21 do godziny 7 rano i wszystkie dni wolne od pracy, święta, weekendy, czyli soboty, niedzielę, cena prądu jest 27 groszy za kilowat. Normalnie kosztuje ona 45, 35, 45. Czyli tu jest również w ciągu dnia chyba 2 godziny jest jeszcze tej taniej energii. Także tu jest uśmiech również, dziękujemy tam panom energetykom z elektrowni, że oni nam takie dali możliwości. Tu jest też jak widać stworzony jakaś furtka, dlatego żeby można było zastosować pompę ciepła. No niestety gaz chyba jest cały czas jednakowo ceny metry sześciennej. To jest na pewno jako plus. Nie mówię już o sterowaniach, o inteligentnych sterowaniach zdalnych oczywiście, na Wi-Fi wszystko, oczywiście to jest wszystko w smartfonie, możemy z każdego miejsca w świecie i obniżać, i podwyższać temperaturę. Jeżeli ja widzę, że ktoś jedzie samochodem elektrycznym, że ktoś jedzie nawet samochodem takim hybrydą, jeżeli ktoś ma w domu zamontowaną pompę ciepła, jeżeli ma dom pasywny, czyli domy bardzo pobierające mało energii elektrycznej, no to nie wiem, ale w moich oczach ten człowiek rośnie. No, świadomość tego człowieka, który dba o środowisko i dba przede wszystkim o własne dzieci, o przyszłość im, to my tworzymy przyszłość dzieciom naszym, wnukom naszym.
Dbajmy o jakość naszego powietrza, stosujmy te rozwiązania, które są ekologiczne. Moim Państwa gościem był pan Wacław Lupa, właściciel firmy Lumors. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.